Jak bezpiecznie rozpocząć swoją przygodę z inwestowaniem, niezależnie od budżetu. Dowiesz się o różnych możliwościach inwestycyjnych, które są dostępne na wyciągnięcie ręki. Pokażemy Ci także, jak uniknąć najczęstszych błędów popełnianych przez nowych inwestorów. Przygotuj się na ekscytującą podróż do świata inwestycji. Pierwsze, dlaczego warto inwestować? Inwestowanie to coś więcej niż tylko sposób na zarabianie pieniędzy. To klucz do budowania stabilnej i bezpiecznej przyszłości finansowej. Wielu ludzi myśli, że inwestowanie jest ryzykowne lub zbyt skomplikowane, ale prawda jest taka, że inwestowanie to przede wszystkim nauka zarządzania swoimi pieniędzmi i aktywami. Czy wiesz, że inwestowanie nawet małych kwot może przynieść ogromne korzyści na dłuższą metę? Wyobraź sobie, że twoje oszczędności to rosnący ogród. Jeśli pozostawisz je na zwykłym koncie bankowym, będą one stopniowo tracić na wartości z powodu inflacji. Tak jak ogród, który zaniedbujesz i w którym chwasty zaczynają dominować. Inflacja to ukryty złodziej, który po cichu zjada siłę nabywczą twoich pieniędzy. Czy wiesz, że przy inflacji na poziomie 3% rocznie twoje oszczędności stracą połowę swojej wartości w ciągu 24 lat? To co dziś wystarczy na wygodną emeryturę, za kilkanaście lat może okazać się niewystarczające. Ale nie martw się, jest na to sposób. Inwestowanie to klucz do ochrony i pomnażania Twojego majątku. Kiedy inwestujesz, dajesz swoim pieniądzom szansę na wzrost i pracę nad Twoją przyszłością. Dzięki inwestowaniu możesz nie tylko chronić swoje oszczędności, ale także je pomnażać. Co więcej, im wcześniej zaczniesz, tym więcej zyskasz dzięki potędze procentu składanego. Ten fenomenalny efekt polega na tym, że Twoje zrobione odsetki również zaczynają zarabiać. Dlatego im wcześniej zaczniesz inwestować, najlepiej jak w najmłodszym wieku, tym większy będzie Twój zysk w długim terminie. Nie czekaj, daj swoim oszczędnościom szansę na rośnięcie i zacznij inwestować już teraz, już dziś. Czym są różne rodzaje inwestycji? Pogadajmy pierw na ten temat. Inwestowanie nie jest tylko dla ekspertów z Wall Street, tak jak może większości się wydawać. To szerokie pole możliwości dostępne dla każdego z nas, i ciebie, i mnie. Zastanawiasz się, w co można inwestować. Pozwól, że ci to wyjaśnię. Na początek mamy akcje. Udziały w firmach, które dają ci możliwość zarabiania na wzroście ich wartości oraz dywidendach. To jak byście współwłaścicielem firmy z możliwością zysku, gdy firma się rozwija. Następnie mamy obligacje, które są jak pożyczki.
które udzielasz rządom lub firmom w zamian za stałe odsetki. Są one zazwyczaj mniej ryzykowne niż akcje, ale oferują mniejsze potencjalne zyski. Fundusze ETF to koszyk różnych aktywów, który daje Ci dostęp do zdywersyfikowanego portfela za jednym zakupem, co zmniejsza ryzyko straty. To doskonały wybór dla początkujących, którzy nie są pewni, które akcje lub obligacje wybrać. Najbardziej polecam ten sposób z małymi kwotami, jak 100 zł. I nie możemy zapomnieć o nieruchomościach. Inwestycji, która od lat przyciąga inwestorów swoją stabilnością i potencjałem na regularne dochody z wynajmu. A dla tych, którzy są otwarci na nowe możliwości, mamy kryptowaluty. Innowacyjne, cyfrowe aktywa, które mimo że są bardziej ryzykowne, oferują potencjalne ogromne zyski. Każdy z tych instrumentów ma swoje unikalne cechy, korzyści i ryzyka. Wybór zależy od Twoich celów, tolerancji na ryzyko i strategii inwestycyjnej. Jeśli chodzi o kryptowaluty, polecam tutaj Phila Koniecznego, który ma bardzo obszerną wiedzę na temat kryptowalut i może Was fajnie poprowadzić przez hossy, bessy i cały ten rynek. Ale jest to rynek dość ryzykowny, podkreślam. Dobrze, przechodzimy do następnego punktu, czym jest inwestowanie małym budżetem. Jak zacząć inwestować nawet z niewielkimi kwotami? Myślisz pewnie, że potrzebujesz ogromnych kwot, żeby zacząć inwestować? Nic bardziej mylnego. W dzisiejszych czasach inwestowanie jest dostępne dla każdego, niezależnie od grubości portfela. Zacznijmy od małych kroków. Najpierw stwórz plan oszczędnościowy, który pomoże Ci regularnie odkładać nawet niewielkie kwoty. Nawet 50 czy 100 zł miesięcznie może mieć ogromne znaczenie, jeśli zainwestujesz je mądrze i regularnie. Kiedy już masz fundusz, czas wybrać odpowiednią platformę inwestycyjną. Są teraz dostępne różne aplikacje i strony internetowe, które pozwalają inwestować w akcje, obligacje, fundusze ETF, a nawet kryptowaluty już od kilku złotych. To świetne narzędzie, aby zacząć swoją przygodę z inwestowaniem bez konieczności ponoszenia dużych kosztów początkowych. Wybieraj te platformy, które oferują łatwy w obsłudze interfejs, niskie opłaty transakcyjne, dostęp do różnorodnych instrumentów inwestycyjnych. Na przykład bardzo znana i polecana Binance albo XTB lub też Freedom24.
Mogę Wam zostawić linki w komentarzu. Jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, dajcie hashtag platforma w komentarzu, żebym wiedział, czy chcemy zgłębiać ten temat. A my przechodzimy do następnego podpunktu, jakim są najlepsze strategie inwestycyjne w 2024 roku. Rok 2024 to idealny czas na inwestycje. Jakie są najlepsze strategie inwestycyjne na ten rok? Pewnie chcesz wiedzieć, co przyniesie przyszłość, ale niestety nikt tego nie wie. Możemy mniej więcej wiedzieć, co będzie zyskowne. Nadchodzący rok to czas pełen ekscytujących możliwości inwestycyjnych. Na pierwszym planie mamy zieloną energię. Sektor, który rośnie w siłę dzięki rosnącej świadomości ekologicznej i wsparciu rządowemu. Inwestowanie w firmy produkujące energię odnawialną lub technologię magazynowania energii może przynieść znaczące zyski. Nowe technologie to kolejna przestrzeń, która wciąż się rozwija, od sztucznej inteligencji po blockchain. Firmy w tych sektorach mają potencjał na ogromne zyski, zwłaszcza w dłuższym okresie. Nieruchomości to wciąż bezpieczna przystań dla wielu inwestorów, oferująca stabilność i dochód z wynajmu, podczas gdy rynek kryptowalut nadal kusi swoją zmiennością i potencjalnymi zyskami. Jednak w przypadku kryptowalut ważne jest, aby być przygotowanym na duże wahania, inwestować tylko tyle, ile jesteś gotów stracić. Kluczem jest zrozumienie ryzyka i dostosowanie strategii inwestycyjnej do swoich celów finansowych i poziomu tolerancji ryzyka. Pamiętaj, aby zawsze śledzić trendy i aktualności, aby dostosowywać swoje inwestycje do zmieniającej się rzeczywistości rynkowej. I kolejny punkcik bardzo potrzebny, czyli jak unikać powszechnych błędów inwestorów. Nie popełniaj tych błędów. Wielu początkujących inwestorów traci pieniądze przez popełnianie tych samych prostych błędów. Mówimy tutaj o emocjonalnym podejmowaniu decyzji, braku dywersyfikacji lub inwestowania zbyt dużej części kapitału w jeden instrument finansowy lub też braku odpowiedniego planu inwestycyjnego. I pytanie, jak unikać emocjonalnych decyzji i zarządzać swoim portfelem? Inwestowanie to nie maraton, a sprint. Kluczem do sukcesu jest kontrolowanie emocji i trzymanie się swojego planu. Kiedy rynki spadają, naturalnym odruchem jest panika i wycofywanie się. Ale to właśnie wtedy wielu inwestorów popełnia najwięcej błędów. Ważne jest, aby nie podejmować decyzji pod wpływem emocji, ale opracować skuteczny plan inwestycyjny, który będzie uwzględniał Twoje cele finansowe, czas i poziom ryzyka. Zalecam tutaj, że jak coś się dzieje na rynku, przespać się z tym jedną noc, przemyśleć i dopiero potem podjąć decyzję.
i wprowadzić taki nawyk do życia, a nie podejmować decyzji jeszcze tego samego dnia. Dobry plan pomoże Ci zarządzać swoim portfelem w sposób, który minimalizuje ryzyko i maksymalizuje zyski, a o to nam najbardziej chodzi. Pamiętaj, aby regularnie przeglądać i aktualizować swój portfel, dostosowując go do zmieniających się warunków rynkowych. Nie zapomnij również o ciągłym uczeniu się. Inwestowanie to proces, który wymaga bieżącej wiedzy i śledzenia trendów rynkowych. Bądź na bieżąco, reaguj na zmiany, a przede wszystkim trzymaj się swojego planu. W ten sposób zminimalizujesz ryzyko i zwiększysz swoje szanse na sukces. Każda inwestycja wiąże się z ryzykiem, ale odpowiednie przygotowanie i strategia mogą znacząco zwiększyć Twoje szanse na pomyślne pomnażanie swojego kapitału. Pamiętaj, że inwestowanie to nie tylko nauka o liczbach, a także o zarządzaniu sobą i swoimi emocjami w ciele. Teraz, gdy masz tę wiedzę, jesteś gotowy, aby zacząć swoją własną przygodę z inwestowaniem. Na zakończenie, oto najlepsze porady, które pomogą Ci zacząć i rozwijać swoją inwestycyjną podróż. Zapamiętaj, zaczynaj małymi krokami, ucz się na bieżąco i nigdy nie inwestuj więcej niż jesteś gotów stracić. Przypominamy, że kluczem do sukcesu jest cierpliwość i dyscyplina. Zainwestowanie w swoją edukację jest pierwszym krokiem do osiągnięcia sukcesu na rynku. Podzieliliśmy się z Wami najlepszymi praktykami, które pomogą Wam uniknąć błędów i zacząć zarabiać już od pierwszych inwestycji. Pamiętaj, że każda inwestycja to szansa na naukę i rozwój, więc nie bój się próbować nowych strategii i narzędzi. Zawsze jak stracicie, to się czegoś nauczycie, a jak zyskacie, to i się nauczycie, i zyskacie. Więc podwójny zysk, win to win. Jeśli się podobało, daj łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów i podziel się tym filmem ze znajomymi. Pomóżmy sobie nawzajem budować lepszą przyszłość finansową. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o inwestowaniu i finansach, zajrzyj do naszych pozostałych filmów, gdzie znajdziesz jeszcze więcej przydatnych porad i informacji. A teraz do dzieła. Twoja przyszłość finansowa zaczyna się dzisiaj.